Może pamiętasz, co miałeś na klacie. Szkoda, że dziary już dawno zmieniłeś.
Marcin Dubiel znowu próbuje wrócić do internetu. Tym razem udał się na backstage ostatniej gali Fame, gdzie udzielił obszernego wywiadu na ściance, w którym poinformował, że oprócz Wardęgi pozwał też Konopskiego i Natana Marconia. Czy wyciągnął wnioski z
I jeszcze tutaj taka informacja ee, dla Jacoba, dla Jacoba, dla Dalu, Daluson Simba, dla S M A N, dla Milix, dla Walusia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego, dla Kolpaci, dla Jacoba, dla Gustawa, e, dla Jodisa siedemnastego, który ma dziewięć miesięcy subskrypcji. Jeszcze raz zobaczę Z W, gdzie e, są to strony, gdzie, dzięki którym ja też wam mogę dużo dawać i dużo wam rozdawać skinów i, i też wam dawać coś od siebie, bo one w pewien sposób zabezpieczają nas, jeżeli chodzi o współpracę i tak dalej. Jeszcze raz zobaczę Z W od was, a po prostu będziecie wyp-, wykurwiać stąd na perma i nie będę patrzył, czy macie dwa lata subskrypcji, trzy lata subskrypcji, czy, czy nie wiadomo ile. Aha, Z W, no to patrz, Jacob. Testujesz limity? No to masz perma, osiem miesięcy suba, follow. Ktoś jeszcze chce stestować limicik? Bo nie wiem, czy tutaj ktoś jeszcze. Dobra, okej, no tak chcecie stestować, to macie. Follow dwa K dwadzieścia cztery. Follow dwa K dwadzieścia cztery. Jeszcze ktoś? Dobra. Follow dwa K dwadzieścia dwa. Follow też dwa K dwadzieścia dwa. Okej. Okay. To będziecie mieli. Pyk. Arku, myślisz, że nie dostaniesz bana z czterema miesiącami suba? No to masz właśnie perma. Gratuluję.
dotychczasowych błędów? Oprócz tego Konop zdradza propozycję, którą otrzymał od Fame.
O kurwa, wylałem kawę. I chuj. Mnie wkurwiliście. O, Agata poszła, ale spokój. A nie, jeszcze jest. Sorry, myślałem, że już poszłaś. Ale odkleja mi się, wiesz? Bo już mnie nie boli gardło, jak kaszlę. Nie, ty idziesz z psem. Ja, ja nie idę, ej, ja jestem... Ja się muszę grzać, kurwa, rozumiesz? Mogę cię pocałować w dupę, jak chcesz akurat. Chętnie bym ci tutaj brzydko anuska naruszył.
Fame, wściekły Xayoo odpowiada na jego zaczepki, coraz częściej mówi się też o powstaniu zupełnie nowej federacji Freak Fight, a młody artysta Nypel twierdzi, że został uwięziony w wytwórni S B M. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem, jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie.
O kurwa, co jest?
Marcin Dubiel, różne rabaty, a w szukaniu tychże. A zaczniemy sobie od update'u do sprawy Psychotropa, którego to temat zrobił się bardzo głośny po opublikowanym kilka dni temu filmie na kanale
Właśnie się jak zastanawiam. Ale o której to się zaczyna? Jebać Wembanyamę.
Ale nie wiem, ale się dowiem. Przypomnijmy, wideo było zatytułowane Kogo promują Wardęga i Boxdel, a odcinek bardzo szeroko poruszał tak zwaną szemraną przeszłość Psychotropa. Oprócz tego w materiale padły zarzuty wobec zarówno Boxdela, jak i Wardęgi, którzy no swoimi wizerunkami mają promować osobę, która szerzy w internecie i poza nim mocno niemoralne zachowania. A temat jest poważny, bo mówimy tutaj o zarzutach bycia nożownikiem. Psychotrop miał w przeszłości otrzymać wyrok za zaatakowanie innego człowieka nożem i dźgnięcie go kilkukrotnie w klatkę piersiową. Na odpowiedź długo nie musieliśmy czekać, bo w ostatnią środę na kanale Szalonego Reportera pojawił się obszerny wywiad z Psychotropem, który ma przedstawiać jego perspektywę. Influencer szeroko opowiedział o swoich kontrowersjach z przeszłości, które niedawno zostały mu wytknięte.
Influ.
Przede wszystkim uważa on, że film zrobiony przez Nie wiem, ale się dowiem jest bardzo stronniczy i nieobiektywny. Sam kanał ocenia jako mocno populistyczny, kilkukrotnie podkreślając, że bez problemu wygrałby z nimi w sądzie, co zresztą Szalony Reporter w rozmowie wielokrotnie mu sugeruje. Przechodząc natomiast bardziej do Nieciekawy dla Wardęgi natomiast był outcome jego debaty z Krzysztofem Rozparą na temat tego, jak wyglądały negocjacje stawek Sylwestra przed walką z Fabijańskim. Gdzieś natomiast podczas tej rozmowy Druid wspomniał, że niewiele niższą kwotę za walkę niż jemu Federacja Fame zaproponowała Konopskiemu, w związku z tym Mikołaj zdecydował się do tych słów odnieść.
I potwierdzam, że taka rekordowa propozycja padła. Miałem zaoferowane milion czterysta tysięcy złotych netto. Teraz ludzie musieli stoczyć trzy walki na jednej gali i pokonać kilkunastu innych zawodników, żeby dostać półtora miliona. Mi proponowali praktycznie takie same pieniądze, mogłem wybrać dowolnego przeciwnika. Żul jakiejś spod żabki.
To bardzo duże pieniądze i zgodnie z wersją Konopskiego została ta oferta przez niego odrzucona, ponieważ ten nie chciał wiązać się z, tu cytat, fałszywym środowiskiem wokół Federacji Fame, a oprócz tego nie chciał jakkolwiek biznesowo łączyć się z Boxdelem, który przecież dopiero co był bohaterem głośnej akcji Pandora Gate. Konopski mówi, że nie byłoby to z nim zgodne moralnie, a na dodatek myśli, że wielu widzów by się na nim zawiodło, bo wyglądałoby to jak wykorzystanie afery tuszowanej przez
Czy to dużo w, mo w moim przypadku? Bardzo dużo w przypadku.
Ja tyle za mieszkanie dałem.
lat do tego, żeby wyłącznie podbić sobie stawki w negocjacjach z Fejmem. A na koniec zacytował słynne słowa Władysława Bartoszewskiego.
Są rzeczy w życiu, które warto i są rzeczy, które się opłaca. I nie zawsze to, co warto, się opłaca i to, co się opłaca, warto.
Komentarze pod tego typu statementem były dosyć łatwe do przewidzenia. Oprócz propsowania Konopa, ludzie też zestawili sobie jego postawę z tą, którą prezentuje Sylwester Wardęga. Konopski odmówił, a Sylwek Wardęga się targował. Widzicie różnicę? Ładnie Wardędze teraz do ale zgrillował Wardęgę w tym momencie X D D. Piszą ludzie i ciężko się im dziwić, bo Konopski pokazał, co w tej sytuacji było dla niego ważne, przy okazji nieco grillując swojego internetowego chłopaka. A czy Nyplowi udało się zgrillować S B Mafię? Wytwórnia muzyczna założona przez Solara i Białasa nie ma ostatnio łatwego czasu. Po odejściu artystów takich jak Mata, Jan Rapowanie, B D dwa jeden jeden pięć czy Whitecior, wytwórnia musiała zasilić swoje kręgi młodym pokoleniem i tak również się stało. Nypel, czyli młody raper znany między innymi z akcji S B Starter dwa tysiące dwudziesty jeden, po podpisaniu kontraktu miał zasilić kręgi hip-hopowej wytwórni. Jednak jak się ostatnio dowiedzieliśmy, coś w międzyczasie poszło bardzo nie tak. W ostatni wtorek Nypel opublikował piosenkę zatytułowaną S B M to złodzieje, w której wyjawił, że czuje się między innymi ograniczany czy też kontrolowany przez wytwórnię, a w wersach słyszymy rapera względem pracowników S B M.
Nie mogę wydawać piosenek, yo. Nie mogę wydawać ich, kiedy chcę, bo wszystko oni filtrują. He, he, he. Że wiesz, że to robi i wszyscy niby tutaj są wyjątkowi, ale jak chcemy wydawać te piosenki, które nam się podobają, no to z głowy, yo, bo.
Początkowo słuchacze myśleli, że może być to jakaś akcja promocyjna nowego albumu. Jednak po dość krótkim czasie dostaliśmy oficjalną odpowiedź S B M-u, opublikowaną na ich pobocznym koncie na Instagramie S B M Starter. W tym oświadczeniu S B zdementowało plotki między innymi o akcji promocyjnej i zarzuciło
P L Bydlaku, spaliłeś nam newsa o twoim Bartkowi. Zapowiedział przyjść do... Wkładasz mu... Dałeś... Dałeś chuj.
S B M Starter. W tym oświadczeniu S B zdementowało plotki między innymi o akcji promocyjnej i zarzuciło Nyplowi, że ten spalił im newsa o swoim odejściu. Oświadczenie brzmi dosyć mocno emocjonalnie, a S B M pozwolił sobie na wiele szpilek w młodego artystę. Bartkowi jest przykro, że zamiast zgodnie z zapowiedzią przyjść do biura i podpisać przygotowane dokumenty, które cię zwalniają, wkładasz nam coś w usta. Najsmutniejsze jest to, że stajesz się narzędziem w rękach kolegów, życzymy owocnej współpracy, ale przynajmniej dotykałeś ci. Piszę w stronę
A cipy, kurwa. Ale tak, dotykałeś chuja.
Nypla label, a ten decyduje się zabrać głos na Instagramie. Pozostając oczywiście w równie ofensywnym nastawieniu, Nypel wrzucił masę screenów z rozmów z jego współpracownikiem Bartkiem, które miały ukazać, jak raper był traktowany w sidłach labelu S B M.
Odwalany go eks. Dotykałeś chuja, ja tak, co?
Z rozmów mogliśmy się dowiedzieć między innymi, że miały wystąpić problemy z podpisaniem rozwiązania umowy. Wytwórnia miała przeciągać termin spotkania. Oprócz tego występować miały liczne problemy związane z wydawnictwem płyty czy organizowaniem współprac. Nypel miał być też wyszydzany i wyśmiewany telefonicznie przez pracowników labelu. A obok tego wszystkiego udostępnił fragment propozycji rozwiązania umowy, która wyszła od S B M-u i twierdzi on, że warunki były złodziejskie, bo nawet po rozwiązaniu swojego kontraktu z wytwórnią miałby im oddawać sześćdziesiąt pięć procent ze wszystkich uzyskanych współprac przez następne trzy lata. W internecie w tym temacie wytworzyła się oczywiście ogromna dyskusja, zdecydowana większość komentujących w tej sprawie jest za Nyplem. Wokół tematu zaczęły pojawiać się memy, a sprawę zaczęły komentować inne osoby, między innymi wypowiedział się w niej Multi. Twitchowy streamer, komentując temat, dodał, że on sam wielokrotnie dostawał propozycje od labeli, ale celowo nigdy się na nie nie zgadzał, bo wielokrotnie słyszał o historiach, w których artyści mieli później z wytwórniami tego typu problemy. Natomiast gdy emocje nieco opadły, głos ponownie zabrało S B M. Wytwórnia twierdzi, że czeka w biurze na rapera, chcą podpisać dokumenty i zakończyć współpracę, a także zdementowali zarzuty o pazerność, twierdząc, że nie zarobili na nim ani złotówki i pomimo tego, jak się zachowuje, nie będą od niego wyciągać konsekwencji prawnych. I to oświadczenie również nie zostało przyjęte zbyt dobrze. Opinie są raczej negatywne, a ludzie w komentarzach twierdzą, że label próbuje obracać kota ogonem, nie odnosząc się tak naprawdę merytorycznie do zarzutów o blokowanie działalności artystów i tak naprawdę podejmując ruch mający na celu ratowanie ich aktualnego wizerunku. Nikt natomiast się chyba nie spodziewał, że streamera Paramaxila będziemy kojarzyć wizerunkowo z uniformem żabki. Streamer niegdyś bardzo regularnie występujący u Xayoo zdecydował się zatrudnić w popularnej sieci sklepów spożywczych.
Aha. O, oglądałem tego streama u niego, fajne to.
Podczas
Nameless, dzięki za piąty. Oglądałem tego streama u Paramaxila, fajnie kurwa, jak w parówy tam kurwa robi.
transmisji dowiedzieliśmy się, że właścicielem tej placówki jest jego znajomy, więc uznał on, że trzeba skorzystać z okazji, ale zamierza wrócić też do transmisji prezentujących, jak pracuje na Uberze. Trend influencerów wracających do normalnej pracy zdaje się przybierać na sile. Jakiś czas temu podobną sytuację relacjonowała Paulina Hornik, a teraz na Twitchu możemy zobaczyć, jak Paramaxil robi hot dogi.
Mieszanka zwyczajna. Co zechcesz, wpakuję do buły. A ty to wpakuj do ust. Ła, a, a hot dog. Do widzenia. Hot dog. Hot dog, miam, miam, miam.
I jest to o tyle ciekawe zagranie, że tak naprawdę podczas transmisji cały czas widzowie wysyłali mu donaty, z których pewnie zarobił dużo więcej niż za taką dniówkę w Żabce. Więc myślę, że jest to taki połowiczny powrót do normalnej pracy, bardziej będący pretekstem do tego, żeby zrobić sobie na tym fajny content. Jak możemy przeczytać w komentarzach, odbiór jest bardzo pozytywny. Paramaxila na żywo podczas tego szalonego streama oglądało ponad półtora tysiąca osób, co jest wynikiem nie najgorszym. I paradoksalnie, jeżeli będzie ten content z wykonywania normalnych prac wykonywał w miarę ciekawie, to może się to okazać naprawdę świetnym sposobem na zarobek.
A czy zdaniem Kacpra Błońskiego świetnym sposobem na zarobek jest rzekome oszukanie właścicielki studia kulinarnego? Tak twierdzi pani Sandra Kotowicz, w której to studiu Crusher miał nagrywać jeden ze swoich ostatnich odcinków, a dokładniej show zatytułowane Crushew. Właścicielka kuchni, którą możemy zobaczyć na tym właśnie odcinku, podzieliła się swoimi zarzutami do Kacpra Błońskiego w obszernym stories na Instagramie. Pani Sandra twierdzi, że jej były partner miał namówić ją do tego, by wypożyczyła należącą do niej przestrzeń Kacprowi Błońskiemu. Pisała, próbując upewnić się, że dobrze zrozumiała, jak wygląda ich deal. My natomiast to nie po raz pierwszy od początku afery Pandora Gate. Na kanale Antyfakty pojawił się zapowiadany od jakiegoś czasu wywiad, który miał przedstawić inną, odmienną perspektywę Marcina Dubiela na ostatnio głośną aferę. Otrzymaliśmy jako widzowie trzydziestopięciominutową rozmowę, która odbyła się na ściance Fame M M A podczas ostatniej gali. I z wywiadu nie dowiadujemy się zbyt wielu nowych informacji, poza tym, że Dubiel miał złożyć prywatny akt oskarżenia nie tylko wobec Sylwestra Wardęgi, ale także Konopskiego i Natana Marconia. Temu drugiemu oberwało się po ostatnich wypowiedziach, w których to zarzucał Natsu i Dubielowi, że lubią w czasie prywatnym przyjmować bardzo duże ilości narkotyków, a także zarzucał Dubielowi, że wraz z Arkadiuszem Tańculą podczas imprez w pokoju dwieście dwadzieścia dwa mieli to na przemian uprawiać seks z jakąś nieprzytomną dziewczyną. Oczywiście nie potwierdzając tych pomówień żadnymi dowodami. Dubiel także w wywiadzie podkreśla, że YouTube to nie jest sąd, prawda sama się obroni, a on sam prawdopodobnie będzie jednym z najbardziej honorowych ludzi po całej Pandorze.
Ja wierzę w to, że prawda wyjdzie na jaw, a tam jeszcze jest sporo do wyjawienia. Ja będę jedyną osobą być może w tej historii, która tak naprawdę zatrzymała honor.
Podkreślił ponadto, że nie zostały mu postawione żadne zarzuty, będzie on dążył do oczyszczenia swojego dobrego imienia i uważa, że nie zrobił nic złego i został skrzywdzony. Oprócz tego Dubiel pozwala sobie także na wielokrotne wbijanie szpilek w Boxdela.
Bo Boxdel mówił, że dostawał pogróżki, że nawet tam jakaś broń była, jakieś, jakieś naboje.
Boxdel wiele rzeczy mówił, a to gdzie jest prawda, to, to jest druga <laughs> kwestia. Boxdel też sobie lubi trochę wyolbrzymiać.
Oprócz tego naturalnie oberwało się Sylwestrowi Wardędze, którego to film w sprawie Pandory, zdaniem Marcina Dubiela, miał zrobić więcej złego niż dobrego.
Bardziej przeraża mnie myśl, że on chyba jemu się wydaje, że on zrobił coś dobrego w tym wszystkim, że on rzeczywiście jakby wierzy w słuszność tej sprawy.
Dubiel twierdzi też, że pogłoski o jego rzekomym powrocie do
Pieniążki się kończą, to zaczną. To pieniążki. A, a, a. Mam do czego to jest, Kapelan. Wielowi się kończą pieniążki, dlatego wraca. Jeżeli to było do tego, to uwierz mi, że mu się na pewno nie kończy. Bo to ile on dostał za walki, ile on tych walk stoczył.
No to musiałby być mega głupi, żeby mu się pieniążki skończyły.
Fame są fałszywe, a na ten moment najważniejsze jest do niego, żeby w ogóle móc powrócić do internetu, chociaż wie, jakie są aktualnie nastroje w jego kierunku i nie łudzi się, że będzie mogło to
Ja mam taki głos, bo jestem przeziębiony. Ja nie kumam, albo tak jak już kiedyś gadaliśmy, ci ludzie na Twitterze, co gadają, że Freeze się kończy i na przykład niedługo będzie musiał wrócić do normalnej pracy. Ja w ogóle nie rozumiem takich komentarzy.
nastąpić szybko. Wywiad z Marcinem Dubielem wzbudził w ludziach skrajnie negatywne emocje. piętnaście tysięcy łapek w dół do zaledwie trzech tysięcy ocen pozytywnych to naprawdę fatalne ratio ocen, a komentarze wściekłych użytkowników mówią chyba same za siebie. Wrze nie tylko pod filmem, ale oczywiście i na Twitterze. Krytyka była na tyle mocna, że prowadzący wywiadu zdecydował się wydać obszerne oświadczenie, w którym podkreśla on, że próbował być bezstronny i że jego rolą jest tylko zadawanie pytań i dawanie przestrzeni do wypowiedzenia się, ale zdaniem wielu krytykujących właśnie tego nie powinien prowadzący kanału Antyfakty robić.
Dropek, dzięki za suba na drugi miesiąc.
Dawać Marcinowi Dubielowi przestrzeni medialnej do wypowiedzi. Dubiel zresztą do wypowiedzi publicznych miał kilkukrotnie okazję. W swoim pierwszym oświadczeniu na Instagramie, w którym zdecydował się do niczego nie przyznać i poinformować o pozwie na Sylwestra Wardęgę. W swoim drugim filmie, który wrzucił na YouTube'a, w którym poprzycinał screeny, poprzeinaczał fakty i pominął najważniejsze zarzuty, które były do niego kierowane. W swoim trzecim filmie, w którym wstawił rzucanie psu patyka i swoją płaczącą mamę. No i miał też na to szansę w swoim ostatnim filmie, w którym przez osiemdziesiąt procent czasu opowiadał o wszystkim innym, tylko nie o Pandorze. Od opublikowania tego wywiadu po internecie zaczęła latać ta grafika, która ma podsumowywać dla ludzi, dlaczego mieliby nie bronić Dubiela. Krył Stewarta, życzył Stewartowi hot dwunastek, namawiał nieletnią na spotkanie ze Stewartem, kłamał i manipulował swoimi materiałami, zdyskredytował sukanek w oczach ludzi i nie przeprosił, zastraszał Fagatę, by nic nie mówiła o Stewarcie, razem ze Stewartem próbował ułożyć narrację, że nie mieli pojęcia, ile dziewczyna, z którą pisali, miała lat i wysłał czternastolatce głosówkę: chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz, zabawimy się ostro bez Stewarta, tylko ja i moja czternastka. I choć mam wrażenie, że niektóre z tych podpunktów zostały nieco podkręcone, to jest to konsekwencja
Ciekawe, jak ta sytuacja cała się rozwiąże.
tylko i wyłącznie działań Marcina Dubiela, które nie dążyły do tego, żeby te zarzuty i wrażenie na temat jego osoby realnie, merytorycznie wyjaśnić. Zamiast tego Marcin po raz kolejny woli uciekać się do ogólników,
Oho! Oho! Szymon Kasprzyk Enjoyer. I witam najlepszy czat na Twitchu i kłaniam się nisko. Witamy, witamy serdecznie. Czy w B M C dzisiaj jakiś miksik był słuchany?
bez udzielania jakichkolwiek konkretnych odpowiedzi, po raz kolejny pokazując, że tak naprawdę niczego z tego, co się wydarzyło, nie zrozumiał. On sam ewidentnie czuje się poszkodowany, natomiast nie potrafi albo nie chce nam wyjaśnić, dlaczego my również mielibyśmy w taki sposób go postrzegać.
Umia, dzięki za suba.
I szczerze mówiąc, ja już przestałem się łudzić, że kiedykolwiek tego typu informacje od Marcina Dubiela otrzymamy. Natomiast to nie oznacza, że powinniśmy zapomnieć o tych wszystkich rzeczach i z otwartymi ramionami przyjąć go z powrotem. Reakcja ludzi może